Dzień dobry, witajcie. Nie da się nie zauważyć, jak szybko ubywa nam dnia. Coraz mniej czasu pozostaje na prace ogrodowe, których jest równie dużo jak wiosną. Z tą różnicą, że wtedy dnia przybywa i napawa to wszystkich wielkim optymizmem. Jesień nie dość, że pracowita, to na dodatek ciut przygnębia krótkim popołudniem. Nie wiem, czy w waszych okolicach były już mocniejsze przymrozki, ale u nas były. Trzy poranki z rzędu były z takim szronem, że trawa chrupała pod nogami, gdy wczesnym rankiem wynosiłam odpadki na kompostownik. Oczywiście takie zimne noce i ranki uśmierciły wszelkie wrażliwe rośliny jednoroczne. Moje piękne supertunie, które zdobiły taras od maja, stały się nagle koszami suchego badziewia. Z dnia na dzień odeszły w zapomnienie. Wywiozłam wszystko, co było ozdobą tarasu, wykurzyłam opadłe suszki i liście, no i zrobiło się tak jakoś smutno i przygnębiająco, że koniec końcem przytargałam zza garażu donice, w których trzymam póki co sadzonki rudbeki. Za wszelką cenę chciałam jeszcze troszeczkę przedłużyć czas jakichkolwiek kwiatów na tarasie. Można by oczywiście kupić wrzosy i wrzośce lub cudne chryzantemy, których apogeum piękna właśnie nadszedł, ale szczerze mówiąc, jakoś nie mam na to weny twórczej. Zresztą i tak pewnie wszystko bym ususzyła, bo jakoś nie mam już ochoty latać z konewką po donicach. W sezonie miałam sporo podlewania i teraz jakoś tak odetchnęłam z ulgą, że na razie aż do wiosny mam spokój z tym zajęciem. Na szczęście wokół domu jest jeszcze mnóstwo roślin dających kolor, więc nie jest aż tak źle. Zdobią rozchodniki okazałe, w tle majaczy jeszcze fiolet werbeny patagońskiej. Zdobią korale jarzębiny, przebarwione bukietówki, a w dalszej perspektywie przybywa przebarwiających się traw ozdobnych, więc jeszcze będzie na czym oko zawiesić, o ile tylko pogoda pozwoli.
Na tę chwilę można powiedzieć, że właściwie nie bardzo wiadomo, co robić i czy w ogóle coś robić. No bo tak, ogród jeszcze pięknie wygląda i choć byliny są już w stanie zasuszonym, no to szkoda tego wyrzucać, bo całość wygląda bardzo malowniczo. Jak przetrzepiemy to, co według nas już straszy, no to się nagle okaże, że zrobimy więcej szkody niż pożytku. Pokażą się chwasty, których nie brakuje na rabatach mieszanych, zrobią się puste place i będziemy sami na siebie wściekli, że było całkiem dobrze, a krótko mówiąc, schrzaniliśmy. I wiem, kochani, co mówię, bo takie kuku zrobiłam sama sobie na części rabaty trawiastej. Chciałam dosadzić bylin, więc wyrwałam rośliny jednoroczne i przycięłam to, co już rosło cały sezon. Szałwie, kocimiętki i złocienie. No i wiecie, co się okazało? Zrobiłam mnóstwo bałaganu, to po pierwsze. Potem zrobiły się puste place, a wolnego miejsca to i tak w sumie nie znalazłam. Koniec końcem wyszło gorzej niż było, więc teraz już wiem, że albo będę czyścić rabaty mieszane całkowicie, albo nie ruszę ich do samej wiosny. Podejrzewam, że u mnie najbardziej pracowity będzie koniec listopada. Wtedy nie będzie już żal ścinać resztek bylin i wywozić taczkami całe stosy biomasy. Ale póki co jestem w takim jakby zawieszeniu. Żal sprzątać, bo jeszcze jest ozdobnie, ale z drugiej strony czas leci. Dzień jest coraz krótszy i wszystko dosłownie zwali się na głowę, gdy na horyzoncie pojawi się wizja świąt Bożego Narodzenia. Staram się tak wszystko rozplanować, aby mimo wszystko zdążyć, a następnie ze spokojnym sumieniem i czystą głową oczekiwać świąt. Zwykle po drodze trzeba jeszcze coś tam ogarnąć w domu, naprawić, poprawić czy ciut ulepszyć, ale z racji tego, że mój mąż działa w branży remontowej, to prawie zawsze pierwszeństwo mają klienci. Nasze remonty zwykle schodzą na dalszy plan, więc tym razem, nie czekając okresu przedświątecznego, namówiłam męża na drobne zmiany po dwunastu latach u nas, tym razem w łazience.
Zakupiony zestaw łazienkowy odleżał już dawno swoje, więc spokojnie nabrał mocy urzędowej i czas najwyższy go zamontować. Łazienkę mieliśmy standardowo zwyczajną. Wanna, umywalka, toaleta i leciwa komoda pokojowa sprzed dwudziestu chyba już lat, która chowała różne przydasie. Komoda z racji wilgoci łazienkowej już nieco napuchła i czas jej było opuścić stanowisko. Pewnej soboty nadszedł dzień zmian, ale zanim cokolwiek zaczęło się dziać, no to wskoczyłam wcześniej do kuchni, aby zakręcić się wokół jakiegoś szybkiego obiadu. Ponieważ kupiłam więcej filetów z kurczaka, no to udało się zrobić obiad na dwa dni. W sobotę wjechał na stół ryż z sosem słodko-kwaśnym, a na niedzielę zostały kotlety z kurczaka. Kiedy temat posiłków został ogarnięty, starsze dzieci dostały wytyczne, które co ma zrobić, aby było ciut szybciej, a ja popędziłam na górę porządkować łazienkę. Nie było tam jakiegoś wielkiego odgruzowywania przestrzeni, bo i też nie było co wyrzucać. Chodziło tylko o zmianę łazienkowych mebelków. Takie zmiany to okazja do gruntowniejszych porządków, więc zabrałam się ostro za sprzątanie. Stara komoda wyjechała chwilowo na korytarz, gdzie oczywiście najmłodsza pociecha szukała skarbów, no i nie ma siły. Zawsze znajdzie się jakaś pusta buteleczka po kosmetyku, pudełko po czymś lub mniej oczywisty przydaś, który zafascynuje wyobraźnię dziecka. A potem te same rzeczy znajdujemy ponownie, tylko w zupełnie innym miejscu. Tak się kończą u mnie porządki, dlatego lubię sprzątać, kiedy nikogo nie ma w domu, albo wieczorem, kiedy mała zbieraczka idzie już spać. Tymczasem w końcu zabrałam się za mycie płytek, a ponieważ nie były jakoś mocno zapyziałe, no to poszło w miarę szybko. Trochę gorsza woda była z mycia podłogi, no bo wyszorowałam miejsce pod komodą. Gdyby kogoś raziły takie widoki, to uprzejmie informuję, że czyste powierzchnie nie potrzebują sprzątania. Kiedy ten temat był ogarnięty, płytki czyste, wanna i toaleta wyszorowane, przyszedł czas na montaż pralki, która do tej pory była zupełnie gdzie indziej. Dawno temu już zakończył się etap wanienki, przewijaka i tym podobnych rzeczy dla maluszków, więc sprzęt piorący mógł wreszcie wrócić na swoje miejsce.
Po przytarganiu pralki mąż zabrał się za szafkę z umywalką. Rozmierzył wszystko, zmontował syfon i przyłącze do pralki oraz nowe baterie. I wszystko powoli zaczęło ładnie i spójnie wyglądać, bo w zestawie mebli było jeszcze wiszące lustro. Kiedy to było skończone, nadszedł czas na szafki wiszące, które przejmą teraz funkcję starej komody. To w nich wylądują rzeczy sześcioosobowej rodziny. Każdy ma coś tam swojego, osobistego i siłą rzeczy no gdzieś to trzeba przechowywać. Dojdzie a to zapasowy szampon, a to płyn do kąpieli w promocji, a to coś do prania, albo mega paka papieru czy mokrych chusteczek. I siłą rzeczy uzbiera się co nieco, choćby nie wiem co robił. No ale ja tu z wami gadu gadu, a szafeczki wieszają się na ścianie. Jeszcze tylko kosmetyczne poprawki drzwiczek, aby dobrze się otwierały. Półki lecą na swoje miejsce i tadam, gotowe. No i moi drodzy, to jest ten moment. Jeden, jedyny moment, kiedy mogę Wam pokazać stan godny pokazania. Łazieneczka wygląda jak z hotelowego prospektu. Brakuje tylko wanny pełnej piany i płatków róż. Do tego przydałoby się jeszcze wszystko obstawić świeczuszkami, dodać bukiet świeżych kwiatów i zatopić się w parującej kąpieli. <laughs> Tymczasem za chwilę ten błogi porządek zamieni się w normalny stan użyteczności, więc nie ma sensu cudować. Pralka już pierze. Po wieczornej kąpieli dywanik magicznie wyjedzie na środek, ręczniki będą z rozmachem strzelone na, sus- na suszarkę, kosz wypełni się stosem brudnych rzeczy, a w umywalce pewnie będą resztki pasty do zębów. Zniknie błysk baterii, która w mig pokryje się osadem z wody i koniec. Koniec efektu rodem z Instastory. Ot real życia. Dlatego po nagraniu filmiku zamknęłam się w łazience na swoje pięć minut, aby podelektować się czyściutkim pomieszczeniem. Bo kiedy wrócę tu koło północy na swoją kąpiel, to zastanę wszystko to, o czym Wam mówiłam. Plus oczywiście włosy na podłodze, które przylepią się do stóp.
Moi drodzy, tym humorystycznym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Piszcie śmiało, jak się Wam podoba metamorfoza łazienki oraz co sądzicie o takiej formie moich filmików. Jeśli zdobędą Waszą sympatię, no to postaram się o więcej mieszanych treści, żeby było i trochę ogrodu, i trochę tematów domowych. Jak zwykle liczę na Wasze łapki w górę pod filmikiem. Z góry za wszystkie dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć!